Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie witam wszystkich widzów telewizji Trwam i słuchaczy Radia Maryja, a także naszych drogich gości. Razem z nami w studio członkowie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw afery P K N Orlen, pan poseł Józef Gruszka, przewodniczący tejże komisji,
Witam serdecznie, szczęść Boże.
pan Antonii Macierewicz, członek Komisji Ruch Katolicko-Narodowy, pan Zbigniew Wasserman, poseł Prawa i Sprawiedliwości
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
i pan Roman Giertych, Liga Polskich Rodzin.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Witam serdecznie jeszcze raz wszystkich widzów. Panowie, rozmawialiśmy już na temat tejże afery nie jeden raz na antenie Radia Maria. Także w telewizji chcieliśmy rozmawiać, ale były pewne przeszkody. I widzowie i słuchacze już mniej więcej wiedzą, o co tutaj idzie, ale ostatnio zaszły bardzo nowe okoliczności. Pan mecenas Kulczyk odzyskał zdrowie i stawił się przed komisją. I znowu teraz niestety dowiadujemy się, że zdrowie pana Kulczyka bardzo się pogorszyło i to jest panu wina, panowie. No, tak chyba można wnioski wyciągać. Może by panowie to skomentowali.
Jeżeli, jeżeli można, problem po prostu powstał nie za naszą przyczyną, proszę ojca. To przesłuchanie, które odbyło się w miniony wtorek, to kwestia, która się pojawiła obok doktora Kulczyka, świadka, który stawił się przed komisją, a tym problemem był jego pełnomocnik. I tutaj komisja musiała się tak zachować, jak się zachowała, dlatego że podjęte informacje, które mieliśmy o działalności pełnomocnika świadka Kulczyka, po prostu musiały być najpierw ujawnione, żeby później można było procedować. Sprawa się przeciągała i tutaj ten, ten problem żeśmy doprowadzili do tego momentu, że odwołaliśmy pełnomocnika. Myślę, że wielkie, wielkie to zadanie.
Problem, problem pełnomocnika sprawcą nieszczęścia polegającego na tym, że rzeczywiście zamiast przesłuchiwać pana Kulczyka, którego bardzo chcemy przesłuchać i myślę, że to się niedługo stanie, musieliśmy podjąć także decyzję co do informacji zgromadzonych w aktach sprawy, aktach sprawy prokuratury apelacyjnej w Warszawie, które zostały komisji dostarczone, albowiem wiedza tam zawarta, była porażająca.
Bardzo proszę, bo właśnie pan poseł był tutaj sprawcą.
To była wiedza, która pozwalała wysnuć następujące wnioski. W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych w dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstał pomysł, a może nawet nie tyle pomysł, ile zrealizowany został pomysł znanego polskiego gangstera, mieszkającego w Wiedniu, dziś już nie żyjącego, ale bardzo znanego w Polsce, Jeremiasza Baraniny. Przypomnę, Jeremiasz Baranina to wcześniej znany przemytnik spirytusu. To człowiek, który później wsławił się kryminalnymi przestępstwami, wiele zleceń na zabójstwa. Takie bardziej znane to zabójstwo ministra Dębskiego. To jest sprawa związana z oblaniem kwasem pani prokurator w Opolu, która poważyła się prowadzić mu postępowanie karne właśnie o przemyt spirytusu. I ludzie tegoż Baraniny pojawiają się w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych w dziewięćdziesiątym pierwszym roku z pomysłem, że założą fundację. Proszę sobie wyobrazić fundację wspierającą polską policję. E, gangsterzy pod przykryciem fundacji w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych to szokujące. E, można było jeszcze liczyć, że taki resort, stojące osoby na czele tego resortu nie dadzą się zwieść, będą ostrożni, wykorzystają swoją wiedzę, wykorzystają swoje służby, zweryfikują, kto tą fundację chce założyć, założyć i nie dopuszczą do tego. Otóż nie, nie zweryfikowali, a takie możliwości potencjalne mieli. Nie tylko nie dołożyli należytej staranności, ja mówię tutaj o panu Widackim, który był pełnomocnikiem, nie tylko nie dołożyli należytej staranności, żeby rzecz dającą się sprawdzić, sprawdzić, ale pomogli. Pomogli w ten sposób, że podwładny pana Widackiego dostał polecenie od niego napisania statutu. Pisał ten statut w hotelu europejskim, bo tam była siedziba fundacji. Mało tego, w sytuacji, w której sąd rejestrowy nie zarejestrował za pierwszym razem fundacji, pan Widacki umorzył postępowanie sprawdzające, po tym już sąd nie miał wątpliwości, że fundację trzeba założyć. To jest połowa wiedzy porażającej, bo druga połowa wynika z zeznań osób, którzy albo w tej fundacji uczestniczyli, a przypomnę, że w skład władz fundacji, zarządu wchodziła żona pana Barańskiego, w skład tych władz wchodziła także siostra pana Barańskiego. A więc było wiele punktów takich dających możliwość sprawdzenia. To nie nastąpiło, a ludzie związani z tą fundacją, ludzie, którzy nawiązywali kontakty w ramach tej fundacji, to takie nazwiska jak Żagiel, to takie nazwiska jak Sosin, to takie nazwiska jak Mazur. Proszę to skojarzyć. Spotkanie wiedeńskie, zabójstwo generała Papały i cały szereg innych skandalicznych wydarzeń, których sprawcy albo nie stanęli przed polskim sądem, albo też w dziwny sposób tracili życie, bo można powiedzieć tutaj właśnie o samym pomysłodawcy Baraninie, czy Maziuku, słynnym wykonawcy zlecenia Baraniny na pana Dębskiego.
Z tym, że, przepraszam bardzo, panie pośle, panowie posłowie, ja słyszałem, że przecież fundacja miała tak y, szczytny cel, miała pomagać rodzinom policjantów, którzy gdzieś tam zginęli i tak dalej.
To było hasło, ale miała...
A i zresztą, zdaje się, gdzieś czytałem wypowiedź pana mecenasa, że Wideckiego, że to było wszystko zgodne z prawem, że dla takiej fundacji on miał prawo wydać polecenie, że ministerstwo miało prawo, że tak powiem, taki statut napisać.
Widackiego. No, pan, pan, pan Widacki przed komisją powiedział takie zdanie, że on jeszcze w roku dziewięćdziesiątym pierwszym to on nie miał świadomości, że Jeremiasz Barański, vel Baranina, jest przestępcą. Tymczasem komisja dysponuje dokumentami, że już od osiemdziesiątego szóstego roku Baranina był ścigany listem gończym, a w dziewięćdziesiątym pierwszym, za czasów, gdy pan Widacki był wiceministrem i odpowiadał za sprawę zwalczania przestępczości, policja austriacka wysłała specjalny monit do Polski w sprawie tego, czy nadal Polska oczekuje ekstradycji. Natomiast ja chciałem wrócić do jakby podsumowania tego, co, co było na ostatniej audycji, bo ono w, w tych wydarzeniach obecnych, bieżących ma swoją kontynuację. Myśmy wtedy mówili o grupie, grupie przestępczej, czy mafijnej, czy quasi-mafijnej, która wyłania nam się z pracy komisji jako ta, która od kilkunastu lat dzierży w Polsce władzę. Prowadzi różnego rodzaju działania przestępcze, polityczne, gospodarcze i obracamy się ciągle w kręgu tych samych nazwisk. To taka była konkluzja naszej ostatniej audycji. Otóż teraz, po przekazaniu do komisji nowych dokumentów, my wzbogaciliśmy swoją wiedzę o dalsze powiązania tych osób. I ciągle natrafiamy na te same nazwiska. Żagiel, Kuna, Borowski, Herszman, Mintzberg.
Przepraszam, Borowski to, y, czyżby pan myślał o, o panu Marku Bo, Bo, Borowskim, liderze S D P L?
Pan Zdzisław Herszman, pan Zdzisław, pan Zdzisław Herszman to jest osoba, która wprowadziła, organizowała tą fundację, o której mówi tutaj pan poseł Wasserman, czyli współpracowała blisko z Jeremiaszem Barańskim vel Baraniną. Zdzisław Herszman razem z panem Żaglem, Aleksandrem Żaglem, udali się do pana Widackiego, aby zorganizować tą fundację. I, i Zdzisław Herszman zeznał, że rekomendował go do pana Widackiego wiceminister Borowski. Jedynym wiceministrem Borowskim, który w ówczesnym rządzie zasiadał, był Marek Borowski. Może nie dotyczy to jego osoby, ale w każdym razie nie mamy żadnych innych przesłanek na ten temat.
Ale przepraszam, panie pośle, ponieważ ja również słyszałem, jak tenże pan mecenas Widacki twierdził, oczywiście on był wtedy wiceministrem, ministrem był kto panowie wtedy, bo jakiś minister zapewne był, a pan minister Kozłowski, serdecznie pozdrawiamy pana ministra, i twierdził, że przecież minister nie musi wszystkiego wiedzieć i twierdził nawet, że pan Antonii Macierewicz, który jest tu razem z nami, też jako minister o tej sprawie nie musiał wiedzieć i zapewne nie wiedział.
Kozłowski.
On twierdził nawet coś innego w tej kwestii. On próbował zarzucać mi, że nie dopatrzyłem moich obowiązków i nie zweryfikowałem tej fundacji, nad którą minister spraw wewnętrznych, zgodnie z decyzją Widackiego, bo to Widacki podjął taką decyzję osiem miesięcy wcześniej, bo rzecz się działa na osiem miesięcy przed objęciem przeze mnie tego urzędu. Otóż, że nie została skontrolowana ta, przeze mnie ta fundacja. W tym są dwie nieprawdy. Nieprawda numer jeden polega na tym, iż czas kontroli takich fundacji odbywa się co roku. Niestety przyjaciele pana Widackiego w sojuszu z S L D doprowadzili do upadku rządu Jana Olszewskiego już po pięciu miesiącach i w czerwcu dziewięćdziesiątego drugiego roku ten rząd musiał odejść. Ale druga nieprawda polega na tym, że taki raport został zrobiony. I on był publikowany w trzech edycjach, jeśli tak można powiedzieć, w trzech wersjach. A pierwszej w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku były sprawdzone spółki ochroniarskie i fundacje. W drugiej, i to był raport dostępny publicznie, wtedy Gazeta Wyborcza, bliska bardzo pana Widackiego, napisała taki wielki tytuł: Czarny raport ministra Macierewicza. Ano czarny właśnie dlatego, czarny właśnie dlatego, że pokazywaliśmy, jak tworzy się mafia poprzez struktury i organizacje i ludzi związanych z dawnym aparatem komunistycznym, przestępczym i na bieżąco z instytucjami państwowymi. Druga wersja była przekazana wyłącznie panu premierowi Olszewskiemu, pokazująca, jak ci ludzie są uwikłani w handel z bronią. Ponieważ to rzecz się działa piętnaście lat temu, wprawdzie wtedy ta sprawa była tajna, ale teraz myślę, że można już to powiedzieć. Jeden z, jedna z osób, która była tam jako jedna z głównych pokazywa, pokazana, a związana ściśle z Baraniną, to był pan Leonard Praśniewski, a właściciel banku Leonard w Zielonce pod Warszawą wówczas. Jedna z najbliższych ludzi, jeden z najbliższych ludzi związanych właśnie z panem Barańskim. To była między innymi pod, podstawa do y, takiego przebiegu sytuacji, że ta fundacja nie zaczęła w ogóle działać. Oni się wtedy cofnęli, przestraszyli się, ponieważ jeden z nich został ujawniony w raporcie ministra spraw wewnętrznych. To przy okazji tylko takie wyjaśnienie, żeby pokazać, jak naprawdę te rzeczy przebiegały. Ja się zgadzam z tezą, że być może my dotykamy faktycznie pewnego początku źródła grupy przestępczej, która działając na różnych polach życia gospodarczego i społecznego także wzięła udział w organizowaniu wielkiej przestępczości związanej z handlem energią elektryczną. No, Co było przedmiotem dyskusji podczas spotkania moskiewskiego. A w każdym razie taka hipoteza jest według mnie uprawniona. I mówię to dlatego, że ja generalnie rzecz biorąc uważam, że źle się stało, że my nie przesłuchaliśmy pana Kulczyka w ten ostatni wtorek. Na pewno lepiej by było, gdybyśmy przesłuchali, ale przed nami stanęło, że tak powiem, dwa dobra i musieliśmy je wybrać. Z jednej strony, czy zgodzić się na to, by człowiek, który być może krył strukturę mafijną, a może być pełnomocnikiem, ma być pełnomocnikiem i ma w ten sposób w oczach opinii publicznej uchodzić za wiarygodnego przedstawiciela prawa, móc mieć dostęp do dokumentów i tak dalej, i tak dalej. Czy też, bo to jest także odpowiedzialność za samego pana Kulczyka, czy zgodzić się na to, czy nie uświadomić mu, że jego pełnomocnik może się znaleźć w takiej oto sytuacji, że będzie świadkiem, a być może będą musiały być podjęte wobec niego dalsze czynności. I to była jedna możliwość. Druga możliwość była taka, że dotkniemy tego, pokażemy przynajmniej zakres zagrożeń z tym związanych, i wtedy pan Kulczyk będzie mógł sam podjąć decyzję, wybrać i rozstrzygnąć, a opinia publiczna dowie się, jak głęboko sięgają korzenie tego, co być może komuś się jeszcze niedawno wydawało. No biznes jak każdy inny, pan Kulczyk to biznesmen jak każdy inny, tyle że obraca miliardami.
No, no przecież ciągle się mówi w różnych mediach, najbogatszy Polak, doktor Kulczyk, biznesmen, same superlatywy.
Ja tylko, tak. Oj, ja chciałem tylko ojcu i widzom, y, naszym słuchaczom powiedzieć o jednej rzeczy, która mnie samego poraziła. Otóż zakres handlu papierosami, na który został oszukany, oszukana zostały różne państwa, którym się zajmował pan Kuna wtedy w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to jest dziesięć miliardów marek niemieckich. dziesięć miliardów marek niemieckich, czyli wówczas pięć miliardów dolarów, proszę sobie przyłożyć to do y, ówczesnego budżetu Polski i tak dalej. To są sumy, którymi ci ludzie operowali.
Ale, ale panowie posłowie, przepraszam, ponieważ mówi, wiadomo, komisja została powołana do konkretnej sprawy. I niektórzy podnoszą zarzut, że panowie zamiast zajmować się tylko i wyłącznie sprawą Orlenu, aresztowaniem prezesa Modrzejewskiego, tropią afery, po prostu chcą odsunąć od władzy lewicę.